Oferta petarda w sklepach Euro. Huawei P osiem Lite, ośmiordzeniowy procesor, aparat trzynaście megapikseli, Dual SIM za osiemset czterdzieści dziewięć. Pralka Indesit tysiąc dwieście obrotów, Slim z elektronicznym wyświetlaczem za osiemset dziewięćdziesiąt dziewięć. L E D T V Samsung trzydzieści dwa cale za tysiąc dziewięćdziesiąt dziewięć. Euro. Lider rynku R T V i A G D w Polsce.
Trzydziestu was tam jest!
Na jednej z ostatnich odpraw, na której też mieliśmy przyjemność być, trener wspomniał o tym, że zakończył się pewien etap, że teraz wchodzicie w zupełnie inny etap, będziecie zupełnie inaczej pracować. Może trener coś opowiedzieć o tym pierwszym etapie i o tym, jakie różnice będą z tego wynikały, z tego przejścia do kolejnego?
No jedno na pewno już na żadną odprawę nie wejdziecie. <laughs> Także to akurat jest to, co w szatni, to jest w szatni, a to, co w Vegas, to w Vegas. Także tutaj, no na pewno no, mieliśmy jakiś okres taki dosyć ciężki, trenowaliśmy po trzy razy w Białymstoku i teraz, teraz już tutaj trenujemy też trochę inaczej. Niektórzy zawodnicy mają treningi wyrównawcze jeszcze, ci, którzy później dołączyli, a niektórzy też muszą trochę te obciążenia musimy zmniejszyć, bo widać, że, że gdzieś tam są niektórzy trochę ci młodsi, trochę bardziej zmęczeni, dlatego też to dozujemy. Ważne, że też jest słońce i to, to zdecydowanie łatwiej też zawodnikom, jeżeli chodzi o sam trening, o samo podejście.
Jeżeli chodzi o te urazy, nie są to jakieś większe urazy wynikające z tego zmęczenia?
No nie, nie, to zawsze są, zawsze jest okres przejściowy taki, że jak się zmienia boiska i, i później, gdy przechodzi się z siłowni bardzo często na inne ćwiczenia, to, to też bardzo często te urazy gdzieś tam są i trzeba je wkalkulować, ale najważniejsze to je ograniczyć do minimum i oby, oby tak było. No na pewno jeden uraz tu eliminuje Koźlika, który chyba wróci do, do Polski, bo to raczej nie będzie mógł trenować, no ale to młody chłopak, który potrzebuje też trochę więcej czasu, a reszta, reszta tak powoli wdrażamy i Karol Świderski, który też ma lekki uraz i tu musimy się właśnie zastanowić, jak to rozwiązać. Jeszcze też Sebastian Mader.
Mhm. Jeżeli chodzi o tych młodych zawodników, trener też o nich wspomniał. Rok temu było ich tyle, że praktycznie można było zagrać chyba C L J na drużynę seniorów. W tym roku już tak, tak, tak bogato, bogatej reprezentacji ci młodzi tutaj nie mają. Trener zdecydował się też zabrać kilku zawodników, których rok temu nie było, między innymi Kacper Falon, wtedy jeszcze Olszewskiego w ogóle z nami nie było, ale był też Emil Łupiński. Dlaczego akurat oni?
No też są młodzi, no to jest akurat, no jest duża grupa młodzieży, a Tamci nie, nie wszyscy też spełnili takie oczekiwania, jakbyśmy chcieli, a, a druga sprawa, no to jest zawsze fajnie młodzi, my zawsze chcemy, żeby młodzi, a jak przed trener Czerczesow do Legii, to powiedział, że przedszkola nie potrzebuje, no także to jest takie zawsze punkt widzenia, będzie zależał od miejsca siedzenia i od oceny.
Jeżeli chodzi o sparingi, bo to, to już też trzy, trzy sparingi za nami, przegrana, wygrana, remis. Co można powiedzieć o tych, o tych grach kontrolnych, które już za nami?
No dobre, dobre sparingi, jeżeli chodzi o Wattenscheid, na pewno no nie mamy prawa w taki sposób się zaprezentować, że gramy część dobrze, część później bardzo, bardzo słabo. Jeżeli chodzi o Karabach, to bardzo dobre spotkanie rozegraliśmy i, i to jest, i to jest, to jest pozytyw z tego wszystkiego, a teraz, teraz dalej będziemy pracować nad tym, żeby to doskonalić, te elementy gry. Mamy bardzo trudny terminarz, ale zrobimy wszystko, żeby go po prostu wykorzystać.
Pierwszy mecz, przyjemny powrót do przyszłości, bo w końcu była drużyna.
No nie, to tam pierwszy mecz akurat, no to który, ale w Warszawie? A nie, no to tam jest akurat mój dobry kolega, no, masażystą i do dzisiaj zawsze kontakt utrzymujemy, bardzo fajny człowiek i to fajnie, fajnie jak tak można kogoś spotkać, ludzie pamiętają. No, dostałem też zdjęcie jedno, którego nie pamiętam, a nawet nie wiedziałem, że włosów miałem tyle.
Jeżeli chodzi o to, co teraz przed nami, jeszcze trzy, jeszcze trzy sparingi i teraz ta praca to jest teraz już praca piłka i taktyka.
No zawsze była piłka i taktyka.
A jeżeli chodzi o te sparingi, jakieś szczególne plany tego, co jeszcze można wypróbować?
No zawsze próbujemy, no ale no nie, nie trudno, żeby o tym mówić, co my próbujemy. No to jest akurat nasze i to, co wewnątrz, a już się znalazł jeden dziennikarz, który to ujawnił, no i właśnie z nim rozmawiam.
Dziękuję bardzo.
Hop, hop i wystarczy.